Dziś jesteśmy w mieście dzieci.
Chciałabym opowiedzieć, co tutaj robimy. Dzieją się tu różne atrakcje, w którym mogą uczestniczyć dzieci. Wszystkim dzieciom tu się podoba, bo robiliśmy z nimi wykłady.
dziewięćdziesiąt pięć procent powiedziało, że bardzo im się tu podoba i że by mogli tu codziennie przychodzić.
Dzieci jest dużo i można poznać przyjaciela.
Dzieci mogą się tu bawić i uczyć i, i zarabiać.
Zarabiają dzieci pieniądze przez y, pracowanie y, tak jak dorośli. Na przykład y, budują z Lego albo montują autka.
Może jest zawód, który ty chcesz wykonywać w przyszłości, no i możesz się przygotowywać do niego.
Ogrodnik, y, dentysta, y, stolarz.
Najbardziej tutaj podoba mi się zawód filmowiec. Tak?
Wypłata jest dziesięć tauronów.
Na <clears throat> dzień się y, zarabia trzydzieści tauronków, a jednego tauronka się daje na obiad i masz trzydzieści dziewięć.
Mogą pójść do sklepu i wy, wydać pieniądze, albo zaoszczędzić i wpłacić je na lokatę, która ma oprocentowanie dwadzieścia jeden procent. Tak przynajmniej słyszałam.
I na jeden turnus możesz zarobić y, <clears throat> nawet sto trzydzieści pięć tauronków, a nie sto trzydzieści cztery, jak to niektórzy mówią.
Można zarobić na przykład na takie rzeczy jak tablet, y, y, telefon, no i takie, które mają większą cenność.
Ja kupię sobie może tableta, jak mi się uda zarobić.
Mi się najbardziej podobają te takie pieski pluszaczki.
Mi się najbardziej podoba wszystko tutaj. Przyjeżdżajcie lepiej.
Polecam.